Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie i dzisiaj zajmiemy się materiałem przesłanym przez Gustawa. Bardzo cię serdecznie pozdrawiam. Otóż co nam Gustaw przesłał? Pewne wieści, które nie za bardzo są pozytywne dla prywaciarzy, ponieważ <laughs> zresztą przeczytajmy. Mamy tutaj artykuł ze Spider's Web. Pracodawcy wściekli. Kombinują, jak od nowego roku okantować państwo i pracowników. Żygać się chce. Może ktoś z was będzie zaskoczony, może nie, ale o ile dobrze kojarzycie, jest coś takiego jak Polski Ład. I ten Polski Ład został wcześniej ujawniony. Powiedzmy, że za bardzo jego wersja <laughs> nie spodobała się prywaciarzom i o tym właśnie traktuje ten artykuł. Pracodawcy są przerażeni, że pracownicy zaczną na nich donosić fiskusowi i szukają sposobu, jak uniknąć takich szantaży, ale też jak utemperować pracowników, żeby nie żądali podwyżek albo żeby nie odeszli do konkurencji, która może jednak zacznie zatrudniać legalnie. Żygać się chce, zwłaszcza że skala zjawiska jest ponoć porażająca, pisze Agata Kołodziej. Tia, bo tak się składa, że Polski Ład znacznie ogranicza pracę na lewo. Mało tego, daje fiskusowi nowe uprawnienia, które <laughs> no nie za bardzo pasują prywaciarzom. Księgowi przeżywają istne oblężenie, bo ogromna rzesza polskich przedsiębiorców. Skala zjawiska jest ponoć porażająca. Pracodawcy kombinują, jak zatrudniać na czarno i płacić pracownikowi pod stołem. Od nowego roku dzięki Polskiemu Ładowi ma być trudniej. Firmy boją się, że pracownicy zaczną ich szantażować, a mimo to nie odpuszczają. Proszę Państwa, tak właśnie wygląda biznes po polsku. W sandałach i białych skarpetkach frotte z foliową reklamówką pod ręką. Tak, moi drodzy, to jest aspekt, który no niestety jest wbrew wszelkim pozorom coraz częściej kwestią tylko i wyłącznie polską. Dlaczego? Dlatego, ponieważ normalny pracodawca, taki typowy Jonas biznesu, czy Hans biznesu, czy Frantisek biznesu, czy ktokolwiek inny, wychodzi z założenia, że o wiele lepiej jest zatrudniać legalnie. Dzięki temu cokolwiek się dzieje, jakikolwiek jest problem z pracownikiem, myk, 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 jest załatwione, nie ma jakiegokolwiek problemu. Tymczasem Polak woli właśnie zatrudnić na czarno, a potem kryć się pod stołem, patrzeć, czy akurat inspektor nie przychodzi i się cały czas bać. I teraz sobie zadajmy właściwie pytanie, dlaczego? Nie, ale serio, dlaczego?
Ponieważ zazwyczaj, jeśli ktoś zgadza się, jeśli obie strony zgadzają się na łamanie prawa, obojętnie jakiegokolwiek, możemy tutaj mówić o prawie własności, możemy tutaj mówić o prawie w sensie podatkach, o prawie jakimkolwiek, to ma to być pomocne dla obu stron. Obie strony mają zyskiwać na łamaniu prawa. I teraz uwaga, pytanie za 100 punktów. Czy przy pracy na czarno zyskują obie strony?
Raczej nie.
Pracownik tak naprawdę traci wszystkie przywileje pracownicze, traci ubezpieczenie, traci możliwość starania się w razie wypadku o jakiekolwiek odszkodowanie. Jedyne, co mu właściwie w tym rozdaniu pozostaje, to tylko i wyłącznie pensja, która jest o te może 200 zł większa, ale uwaga, uwaga, niekoniecznie. W swojej karierze wiele razy, jak byłem na szkoleniach z pracownikami, to dowiadywałem się, że często gęsto byli oni po prostu oszukiwani. Czyli innymi słowy, dajmy sobie na to, jest sobie pracownik i ten pracownik pracuje na lewo. Ponieważ pracuje, ponieważ dopiero zaczyna swoją karierę, to jest jedna jedyna robota w okolicy, gdzie może znaleźć jako tako pracę, jako tako formę zatrudnienia, wobec tego godzi się na czarno, no bo kiedyś tam w perspektywie być może jak się wykaże, no będzie pracował normalnie. Moi drodzy, na 5 przypadków, z którymi rozmawiałem, 4 pracowników dostawało wypłatę niższą niż standardowa pensja. Kiedy się o tym dowiedzieli? Przy okazji gdzieś tam w którymś tam półroczu pracy, jeden gość się dowiedział nawet po roku dopiero. Dlaczego? Ponieważ zazwyczaj pracownicy legalni, etatowi mają zakazane rozmawiać o pieniądzach z tymi zatrudnionymi na lewo, bądź też zwyczajnie po prostu nie mają okazji z nimi rozmawiać o tym, no bo hej, kto gada o kasie? <laughs> Ale jest jeszcze lepiej, ponieważ w momencie konfrontacji z takim Januszem biznesu, dwójka z nich usłyszała, no tak, i mogę tak zrobić, i co, jak ci nie pasuje, to zawsze możesz wylecieć. Jednakże z kolei druga dwójka usłyszała bajerowanie, że hej, bo wiesz, bo zaczynasz dopiero robotę. Przypominam, jeden z nich pracował już rok, uczysz się, no to wiesz, <laughs> zdarzyło się tak. Przypominam także, że wszystkie twoje układy, jeśli chodzi o układy pensjowe, są na gębę, czyli innymi słowy, Janusz Prywaciarz robi ci dosłowną łaskę, że ci zapłaci. Bo dzisiaj może ci zapłacić, a jutro może stwierdzić, że w sumie nie, w sumie jednak nie. I powiedz mi, Kruszynko, co w tym momencie zrobisz? Co, pójdziesz do Państwowej Inspekcji Pracy? Naprawdę? Chcesz się przyznać, że robisz na lewo? Wylatujesz z roboty.
No obojętnie, czy teraz, nie wiem, zgłosisz to właśnie do Państwowej Inspekcji Pracy, czy zgłosisz to do Sanepidu, czy po prostu zrobisz anonimowy donos, Janusz wygrywa. Ty w tym momencie nie masz pieniędzy za swój miesiąc, opłaty z czegoś musisz zrobić. Ale teraz uwaga, bo to jest powód, dla którego wszyscy prywaciarze teraz dostają małpiego rozumu. Od 1 stycznia 2022 roku zmienią się przepisy, które mówią, że pracodawca, który zatrudnia pracowników na czarno, odpowie za to jako jedyny. Dotąd było tak, że fiskus ścigał i nieuczciwego pracodawcę, i zatrudnionego nielegalnie pracownika, a to powodowało, że obie strony, w obawie przed konsekwencjami, miały korzyści w tym, żeby ten fakt ukrywać. A skoro tak, to trudno było wyjawić nieprawidłowości. Ktoś w końcu w rządzie wymyślił, że jednej stronie trzeba odpuścić, wtedy może będzie skłonna donieść na nieuczciwego szefa. I słusznie! Sprytny to manewr, który właściwie ma szansę w końcu uszczelnić rynek pracy i ograniczyć wciąż częsty proceder zatrudniania bez żadnej umowy, bez składek, bez odpowiedzialności za pracownika. Tylko, jak donosi serwis prawo.pl, polscy pracodawcy wcale nie zamierzają tak łatwo się poddać i w ostatnich tygodniach zalewają doradców podatkowych pytaniami, jak wobec nowych przepisów stosunkowo bezpiecznie dalej zatrudniać się na czarno lub choć część pensji legalnie zatrudnionego pracownika wypłacać mu pod stołem. Moi drodzy, chyba nie myśleliście, że Janusze prywaciarze tak to odpuszczą, prawda? I co oni zrobili? Otóż poszli do swojej jedynej, najlepszej, najsłuszniejszej wyroczni, czyli innymi słowy doradców podatkowych. Doradca podatkowy dla mnie to jest mniej więcej taki sam poziom etyczności w zawodzie, co sprzedawca dopalaczy. Prawnie wszystko jest okej, nie ma się czego czepić, to jest normalny zawód jak każdy inny, nawet jeszcze lepszy, no bo wiecie, pod krawacikiem, z uśmiechem. Pozornie też oczywiście uzasadnienie jest całkiem normalne, no bo hej, przecież nie każdy musi być ekspertem finansowym, nie każdy musi wiedzieć, jak tam trzeba zrobić rzeczy, żeby wypełnić PIT czy coś takiego. Problem polega jednak na tym, że tu nie chodzi tylko i wyłącznie o wypełnianie PIT-ów i robienie tego tak, żeby było dobrze, tylko według mojej opinii większość doradców finansowych nie doradza finansowo tak, żeby było dobrze, tylko doradza tak, żeby ominąć przepisy. Czyli innymi słowy, moi drodzy, robi dosłownie wszystko, żeby dobrze, w sensie obiektywnym, nie było. I też, co ciekawe, nie robi takich usług każdemu, no bo hej, gdyby każdy korzystał z ich usług i te usługi byłyby ogólnodostępne, to w tym momencie stałyby się nic nie warte, no bo skoro wszyscy wiedzą, co trzeba zrobić, To każdy to robi. A w tym momencie ich praca nie ma nijak sensu. Wobec tego, co sobie wykombinowali, oczywiście, że cenzus majątkowy. I zarabiają przez to na bogatych, doprowadzając, że tylko i wyłącznie bogaci tak naprawdę podatków nie płacą. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ chcę zaznaczyć, jaki poziom absurdu tutaj osiągnęliśmy. Januszowi prywaciarzowi jest szkoda, ma takiego węża w kieszeni, żeby zapłacić komuś pensję legalnie, a nie pod stołem. Tymczasem w ogóle nie ma nawet najmniejszego problemu z tym, żeby wydać gruby hajs, aby fiskus na niego nie siadł. I wiecie, na tym etapie to już nie jest oszczędność. To już nie jest właśnie takie, że tak to powiem, gospodarne zarządzanie pieniędzmi. To jest tak zwana polska oszczędność, czyli innymi słowy, oszczędzamy na czymś, bo szkoda, ale potem i tak wydajemy znacznie większą kupę pieniędzy, tylko i wyłącznie po to, żeby załatać to, co moglibyśmy załatwić od ręki wcześniej. I wiecie, ci Janusze w ogóle nie zdają sobie z tego sprawy. Oni pamiętają tylko to, że zaoszczędzili ileś tam złotych na tym, że płacili komuś na lewo. <laughs> Nie pamiętają już tej sumki z biura rachunkowego. Ej, lepsze, ale ci gości to wcale nie jest tak, że wszyscy jak jeden mąż są niegospodarni, nie potrafią liczyć, no bo przecież oni zbudowali te firmy, tak? <laughs> A no tak, dzięki, że mi przypomniałeś, bo już prawie zapomniałem. Oczywiście jest jeszcze jeden wąski procent, który tak naprawdę swoimi pracownikami gardzi. I dlatego gościa, który patrzy na te robolskie mordy, tak oburzony, że one istnieją i w ogóle coś tam się pałęta pod nogami, jeszcze prosi o jakieś manisy, jakieś wypłaty, to perspektywa wydania pieniędzy na takiego uśmiechniętego gościa w garniturku jest o wiele bardziej przyjazna niż na jego własnego pracownika. <laughs> Tak, moi drodzy, tutaj pewnie kuce już się uruchomiły, ale są pracodawcy, którzy po prostu swoimi pracownikami gardzą. Myślicie, że jak na przykład, nie wiem, robicie obojętnie czy na lewo, czy nie na lewo i co miesiąc musicie się dopraszać do tej swojej własnej wypłaty, to dlaczego to jest? Naprawdę uważacie, że taki gościu, którego stać na zatrudnienie księgowego, że taki gościu, którego stać na ogarnięcie całej firmy, nie ma pamięci do dat? Nie ma pamięci do tego, że trzeba wypłacić? Nie potrafi zrobić przelewu cyklicznego? <laughs> Oczywiście, że może. Oczywiście, że potrafi. Ale wtedy nie latałbyś za nim jak piesek za swoim panem i nie prosił co chwilę: szanowny panie prezesie, wielki szefie, wspaniały, proszę daj mi wypłatę, ponieważ moim hobby nie jest umieranie z głodu. Teraz zastanówcie się jak jeden mąż i spróbujcie sięgnąć w swoją karierę pracowniczą w przeszłość, czy byli wśród waszych szefów tacy, których zawsze trzeba było prosić o hajs. I jak na to reagowali? Czy reagowali wkurzeniem, czy bardziej właśnie taką akceptacją zmieszaną z ukrywaną radością, że aha, Teraz ten Kowalski będzie z dnia na dzień przychodził i się zastanawiał, czy dzisiaj będzie miał za co płacić opłaty, czy jednak nie. <laughs> I tak, moi drodzy, tacy sadole mają firmy. I dlatego teraz takim sadolom można w trymiga zrobić uprzejmie donoszę. A teraz uwaga, moi drodzy, this is where the fun begins, bo jest jeszcze bardziej spicy. A zabawa w kotka i myszkę szykuje się przednia. Według nowych przepisów nieuczciwy pracodawca przyłapany na gorącym uczynku zapłaci za pracownika jego zaległy podatek i składki zdrowotne. To z kolei będzie dodatkowa nagroda dla pracowników, by zachęcić ich do donoszenia. Pikanterii doda jeszcze fakt, że przedsiębiorcy oberwą nie tylko za fakt nielegalnego zatrudniania w momencie obowiązywania przepisów, a więc po 1 stycznia, ale również za robienie tego wcześniej. Świąteczna spowiedź w tym roku, żal za grzechy i poprawa od stycznia na nic więcej się nie zda. I bardzo kurna dobrze. Moi drodzy, i to jest właściwie najlepsza reklama tego. Jeśli ktokolwiek z was pracował na lewo, obojętnie kiedy, to nie ma żadnego znaczenia i macie na to dowody, wbijajcie do fiskusa drzwiami i oknami, mówię serio. Osiągnęliśmy już taki poziom, że prywaciarz Janusz leci się ratować za wszelką cenę u doradcy podatkowego, byleby tylko nie dać, byleby tylko nie zapłacić, więc wychodzę z założenia, że myślę, jesteście całkowicie usprawiedliwieni, aby w tym momencie zadzwonić, bądź też wysłać maila, bądź też ruszyć tyłek osobiście i powiedzieć parę słów od serca. Ale jednak podsumowując, czy to całkowicie usunie problem pracy na lewo? No, moi drodzy, według mojej opinii nie. Z tego powodu, że jest dalej wiele wiosek, wiele miejscowości, które są po prostu wykluczone ekonomicznie, czyli innymi słowy w danym miejscu jest tylko jeden, albo pięciu, albo dwóch, trzech dogadanych ze sobą prywaciarzy. A to działa tak, że jak jesteś spalony u jednego, to jesteś spalony praktycznie u wszystkich. I teraz wyobraź sobie jeden z drugim, że pracujesz na lewo u jednego, idziesz do fiskusa, no bo oczywiście jesteś miłującym prawo obywatelem i w tym momencie żaden inny nie chce cię zatrudnić. Jest także jeszcze jeden problem, którego pisowskie chłopaki w ogóle nie wzięły pod uwagę. Czyli tego, że większość ludzi pracująca w Januszeksie ma tak zwaną mentalność niewolniczą, czyli innymi słowy oni twierdzą, że obecny stan rzeczy, że jest sobie Janusz i on panuje nad nimi, jest tyranem, znęca się, jest stanem podstawowym, jest stanem zastanym, który powinien się utrzymać, no bo przecież tak zawsze było. I teraz, kiedy wśród takich ludzi pojawi się choć jedna, jedyna osoba, która będzie chciała to odmienić, będzie chciała walczyć jakkolwiek z tym Januszem, Zostanie stłamszona. Ponieważ ci goście na zasadzie syndromu sztokholmskiego nie zdają sobie sprawy z tego, że żyją w patologicznym środowisku pracy. Jego ojciec robił pod batogiem w PGR-ze, ojciec jego ojca robił pod batogiem szlachcica na polu, jego ojciec też robił pod batogiem szlachcica i ojciec jego ojca, i ojciec jego ojca, i ojciec jego ojca. I on też robi pod batogiem, tyle że Janusza prywaciarza i teraz miałby naraz robić bez? I to jest problem, to jest gigantyczny problem, ponieważ ta jednostka w tym momencie, mimo tego, że zrobi rzecz naprawdę słuszną, będzie dojechana. I tutaj właśnie rozważając takie strategie, według mojej opinii trzeba wziąć pod uwagę właśnie problemy prowincjonalne, ponieważ jeśli chodzi o duże miasto, no to <laughs> hej, wywalili cię z jednego Januszeksu, idziesz do drugiego. Drugi Januszeks jest niejako ostrzeżony o tobie, no to w tym momencie nie ma problemu, idziesz do innego miasta, bo na przykład mieszkasz w aglomeracji. Ale co mają zrobić ludzie z małych miasteczek, ze wsi, z ośrodków prowincjonalnych? Ta ustawa w ogóle tego nie bierze pod uwagę. Jednakże muszę powiedzieć wprost, to już jest coś. To już jest jakakolwiek akcja przeciwko Januszerce. Po tej akcji widać, że opłacało się wywalić Porozumienie, ponieważ w tym momencie jak Porozumienia i tych wszystkich pseudowolnościowców w rządzie nie ma, no okazuje się, że PiS zaczyna mieć całkiem normalne pomysły. Miejmy tylko nadzieję, że to nie jest jednorazowy wybryk, że to zostanie pociągnięte dalej i wreszcie z tą dominacją ogólnopolską prywaciarzy coś się zrobi. I to mam nadzieję, że na lepsze. <laughs> Oczywiście na lepsze dla normalnego człowieka, a nie Janusza. To już koniec artykułu, ale także, moi drodzy, to już koniec tego filmu. Wobec tego dziękuję wam za obejrzenie. Zapraszam was jak zwykle w inne moje materiały. Uważam, że są równie ciekawe, ale także zapraszam was w komentarze. Ponieważ tak dzisiaj chcę was zapytać, co wy o tym myślicie. Jakie są wasze propozycje na rozwiązanie tej kwestii prowincjonalnej? Czy ta propozycja Polskiego Nowego Ładu jest dla was spoko, czy może jednak nie? Może chcielibyście pociągnąć to jeszcze dalej, ponieważ dla was jest za słaba, bądź też jest za mocna. Oczywiście na to wszystko czekam w komentarzach, gdzie was jak zwykle zapraszam, ponieważ one były, są i będą wasze. Jak zwykle dziękuję oczywiście wszystkim innym, którzy obejrzeli ten materiał oraz moim wspaniałym patronom, między innymi Gustawowi, który skorzystał tutaj ze swojego prawa palmy pierwszeństwa proponowania tematów. Żegnam się z wami, do następnego i hej hej!